Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to takie miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, pomagamy im je optymalizować, pomagamy wybierać właściwe dla nich formy prawne, a wszystko po to, żeby podczas emerytury nie byli zależni od zusu. Ja nazywam się Justyna Broniecka i od wielu lat mam okazję tą markę tworzyć, prowadzić i między innymi cały czas słyszycie mnie tutaj w podcaście. Dzisiaj temat związany z tym um, takim stwierdzeniem, że ja nie wiem, proszę pani, moimi pieniędzmi zarządza księgowa. Ja nie mam takich danych, bo to księgowa ma takie dane. I dzisiaj chciałabym wam jakby poopowiadać o tym, dlaczego przedsiębiorca, właściciel firmy, bez względu na płeć, czy przedsiębiorczyni, czy przedsiębiorca, um, nie może mówić, że moimi finansami zarządza księgowa. To moja księgowa ma wiedzę o moich przychodach i kosztach, ja nie mam. No, nie jest to do końca jakby zgodne z tym, jak powinno się prowadzić firma. Skąd pomysł w ogóle na ten odcinek? Kiedy mam okazję realizować konsultacje, dziwnym trafem w wakacje tego roku jest ich dziwnie dużo, to znaczy zwykle to jest taki sezon ogórkowy, a w tym roku mam okazję tych konsultacji robić naprawdę dużo. I chyba z, z okazji urlopu bardzo często przedsiębiorcy na te konsultacje przychodzą średnio przygotowani. No i bardzo często oczywiście pierwsze z moich pytań odnośnie tego, czy na przykład komuś się opłaca przejść na spółkę, jest pytanie o to, żeby ktoś podał mi swoje przychody, koszty w ujęciu miesięcznym, rocznym, albo przynajmniej jakieś szacunkowe, żebyśmy wiedzieli, na czym w ogóle mamy liczyć i co mamy do siebie porównywać. No i tutaj bardzo często spada takie, pada takie stwierdzenie, że ale wie pani, bo ja tak do końca to nie wiem, bo to księgowa się tym zajmuje, albo ktoś inny trochę bardziej ogarnięty mówi, ja tutaj zaraz sprawdzę w picie z zeszłego roku. I wiecie, to są takie trochę historie dla mnie trudne do zrozumienia. Ja rozumiem, że nie pamiętamy co do złotówki, to jest dla mnie okej, nie? Natomiast pytanie, czy tam jest czterysta, czy osiemset tysięcy, czy milion dwieście, no jest jednak sporą różnicą. A przedsiębiorcy naprawdę nie mają pojęcia, bo kiedy ich proszę o podanie takiej informacji, to podają mi na przykład pięćset tysięcy, po czym sięgają do P I T u i okazuje się, że jest tam dwieście, albo okazuje się, że jest tam milion. Czyli jakby te dane, które mamy w głowie, mocno rozjeżdżają się z danymi, które są w dokumentacji. No teraz pytanie oczywiście z jakiego powodu, ale zakładając, że tam jest wszystko okej, że przedsiębiorcy niczego nie próbują ukrywać, no to to jest trochę niepokojące. No i jakby nic dziwnego, że bardzo wielu przedsiębiorców dzisiaj nie ma pojęcia, ile zarabia. Bardzo wielu przedsiębiorców nie wypłaca sobie takiej tak zwanej wypłaty, Czyli wiecie, z-, z-, mamy taką wypłatę, ile zostanie pieniędzy w firmie i albo zostaje dużo, albo mało, więc w ogóle nie panujemy nad finansami. Z trzeciej strony nie wiemy, czy nam starczy na wakacje, czy możemy wyjechać, czy nie możemy wyjechać, czy możemy coś kupić, czy nie możemy coś kupić, czy nam e, możemy sobie pozwolić na inwestycje, czy też nie. Jakby nie będziemy tego wiedzieć do momentu, kiedy nie zaczniemy realnie dbać o swoje finanse, po prostu. No i teraz, kiedy myślę sobie o biznesie, to bardzo często, kiedy pytam ludzi, po co otworzyli firmę, dlaczego otworzyli firmę, to zawsze próbują do tego dorabiać jakąś ideologię, że wiecie, że misja, że tam chcą pomagać, że, że takie hobby i w ogóle. I oczywiście jasne, to, to nie jest tak, że się z tym nie zgadzam, no bo Zus To Nie Mus też ma swoją misję i otwierałam firmę właśnie taką, dlatego że rzeczywiście mam ochotę i chcę pomagać przedsiębiorcom w lepszym rozumieniu systemu podatkowo-prawnego w Polsce. Natomiast z drugiej strony, no jednak to nie jest tak, że realizujemy swoje hobby bez wynagrodzenia, bo w momencie, kiedy ta firma przestanie przynosić nam oczekiwane pieniądze, no to pojawiają się problemy finansowe w domu, pojawia się frustracja, pojawiają się złe relacje, pojawiają się kłótnia i możemy mówić, że pieniądze nie są istotne, ale myślę, że każdy z Was doskonale wie, że tak nie jest. Więc jeżeli mówimy o firmie, to oczywiście za właścicielem stoi zwykle jakaś misja i wizja, zwykle, bo są też przedsiębiorcy, którzy po prostu otwierają firmę, bo chcą, żeby na siebie zarabiała. Natomiast pomimo tego, że mamy tam wizję i misję, to jednym z bardzo ważnych elementów jest zarabianie pieniędzy, jest maksymalizowanie zysku. No po to, po to prowadzimy biznes. Pamiętajmy, że czym mamy większy zysk, tym mamy większe możliwości inwestycyjne. Czym mamy większe możliwości inwestycyjne, tym więcej pracy dajemy innym ludziom na rynku, bo bardzo często na to trochę inaczej patrzymy. Natomiast nawet inwestując w jakieś aktywa pasywne, i tak ktoś, na przykład w przypadku mieszkań, ktoś te mieszkania buduje, ktoś te mieszkania wynajmuje, obsługuje, sprząta, administruje, więc pośrednio dajemy ludziom możliwość zarabiania pieniędzy. Więc jakby nie ma się czego bać w stwierdzeniu, że maksymalizujemy zysk. Myślę, że trochę trzeba odczarować to, że biznesy funkcjonują tylko dlatego, że mamy jakąś wizję i misję. No jasne. Natomiast pamiętajmy, że też chodzi tutaj o maksymalizację zysku. No i teraz jak patrzę sobie na rozwój firmy, to rozwój firmy dzisiaj zależy od trzech parametrów. Zależy od czasu, czyli zawsze jest pytanie, w jakim terminie jesteś w stanie coś zrobić. Ten termin bardzo mocno uzależniony jest od tego, ile masz pieniędzy, no i oczywiście jaki zakres pracy jesteś w stanie zrobić w danym czasie, bo to też jest kwestia tego, ile masz wolnych roboczych godzin. Ja to też często mówię o takim zrównoważonym trójkącie, czyli rozwój firmy zależy od pieniędzy, czasu i tego, co zrobisz, czyli na trzech wierzchołkach mamy trzy dane. No i teraz bez względu na to, co my chcemy zrobić, żeby ta firma się rozwinęła, to na każde działanie potrzebujemy czasu i na każde działanie potrzebujemy pieniędzy. Nawet jeśli robimy to indywidualnie, samodzielnie, to w tym czasie nie robimy innych rzeczy, więc na przykład nie zarabiamy pieniędzy.
Jeżeli zlecamy to innym ludziom, no to kupujemy sobie czyjś czas, więc jakby kto inny za nas to zrobi, natomiast musimy mieć na to pieniądze, więc jakby nie da się realizować rozwoju firmy bez pieniędzy i bez czasu. Więc myślę, że warto jakby zdawać sobie sprawę z tego, ile ja dzisiaj zarabiam, dlatego że jeżeli tego nie wiesz, to nie wiesz, w jakim czasie albo w jakim miejscu będziesz za rok, za dwa czy za trzy. Tego po prostu nie wiesz, bo nie masz, nie masz, nie masz pojęcia, ile dzisiaj zarabiasz, ile masz pieniędzy, ile możesz inwestować, ile to są twoje koszty stałe, ile to są twoje koszty zmienne. No i efekt jest taki, że my kręcimy się jak taki chomik w kółku, czyli wiecie, biegniemy, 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 bez zastanowienia, aby się kręciło. I teraz w momencie, kiedy z jakichkolwiek powodów przestajemy biec, jest to choroba, jakaś, jakiś problem rodzinny, problem osobisty, czasami też jakiś zastój rynku, na przykład pandemia pokazała, że to jest możliwe, z dnia na dzień właściwie. I w tym momencie przestaje się kręcić, a my zostajemy z tym, co mamy, bo nie, nic nie inwestowaliśmy, nie zarządzaliśmy tymi pieniędzmi świadomie, nie odkładaliśmy. W związku z tym dzisiaj mamy bardzo poważne problemy. No i przechodząc do sedna, dlaczego nie możemy zrzucać tej odpowiedzialności na księgowość? Znaczy my jej nie zrzucamy, to jest tylko nasze wyobrażenia. Natomiast mimo wszystko, dlaczego takiego wyobrażenia mieć nie wolno? Dlatego, że księgowość, bez względu na to, czy to jest pojedyncza księgowa, księgowy, czy to jest biuro rachunkowe, czy to jest księgowość wewnętrzna, oni księgują historię, czyli coś, co już się wydarzyło. Bardzo często dokumenty do biura rachunkowego przekazujemy dopiero po zamkniętym miesiącu. Czyli oni już nie są w stanie nam powiedzieć, że nie podejmuj takiej decyzji. Oni mogą nam potencjalnie powiedzieć, że ta decyzja nie była zbyt rozsądna pod kątem przepływu finansowego, chociaż umówmy się, że biura rachunkowe się tym w ogóle nie zajmują. Biuro rachunkowe jest od tego, żeby zaksięgować nasze działania zgodnie z prawem polskim, żeby wszystkie zdarzenia gospodarcze były odpowiednio zaksięgowane, żeby deklaracje były w odpowiednich terminach przekazane do odpowiednich urzędów. Szczególnie mówię tutaj oczywiście o urzędzie skarbowym. Natomiast my podejmujemy decyzję w czasie rzeczywistym, czyli tu i teraz. Tu i teraz musimy zastanowić się, czy mnie na to stać, czy mogę, czy mam na to pieniądze, czy będę mieć na to pieniądze, czy chcę w ogóle wchodzić w taką transakcję. Więc tutaj księgowość w trakcie miesiąca nie podejmuje decyzji za nas. To my podejmujemy decyzję w oparciu o dane, które mamy. Jeżeli tych danych nam brakuje i mamy taki rozjazd w głowie, że my zarabiamy pół miliona, na dokumentach widać, że jest milion, no to znaczy, że nic o swojej firmie nie wiemy. Więc nie jesteśmy w stanie świadomo podejmować decyzji. Księgowość tego po prostu za nas nie robi. Natomiast żeby też księgowości jakoś, nie wiem, nie umniejszać jej roli, ja jestem absolutnym fanem współpracy z księgowością, dlatego że z księgowości możecie wyciągnąć bardzo dużo ciekawych danych. Możecie wyciągnąć informacje, ile sprzedaży było, nie wiem, w danym roku z danego produktu, ile było marży, ile było kosztów stałych, zmiennych, dzięki czemu jesteście w stanie jakby świad- bardziej świadomie podejmować pewne decyzje i być bardziej świadomym tego, jak to wyglądało historycznie.
I myślę, że to jest tutaj clue tematu, żeby z księgowością współpracować, ale nie przerzucać odpowiedzialności za swoje decyzje, które my podejmujemy tu i teraz, dlatego że księgowość nam o czymś nie powiedziała. No, księgowość nie jest od tego, żeby podejmować decyzje w naszym biznesie. Jest od tego, żeby zaksięgować poprawnie, z, zgodnie z prawem księgowym i podatkowym wszystkie nasze operacje gospodarcze. No i nie możemy jako przedsiębiorcy mówić, że mnie pieniądze nie obchodzą, bo tym się zajmuje księgowa. No słuchajcie, no jeżeli mamy takie podejście, no to może dajmy księgowej do prowadzenia naszą firmę, a my bądźmy tam pracownikiem, tak jak to ma dzisiaj miejsce. Więc jakby podsumowując, jeżeli mówimy o przepływach finansowych, to po pierwsze, nie wolno wstydzić się tego, że firma istnieje między innymi dlatego, że ma zarabiać pieniądze na was i na waszą rodzinę. I to jest okej. Wolno o tym mówić, wolno jakby powiedzieć publicznie, tak, mam firmę między innymi dlatego, że chcę zarabiać pieniądze. Z drugiej strony pamiętajmy, że rozwój firmy zawsze zależy od tego, ile masz pieniędzy, ile masz czasu i tego, co w tym czasie i pieniądzach jesteś w stanie zrobić. I w momencie, kiedy robisz cokolwiek, trzeba mieć świadomość tego, że potrzebny jest nam czas i pieniądze. Z księgowością warto współpracować, natomiast decyzje to my podejmujemy w oparciu o informacje i dane na temat przepływów finansowych w naszej firmie. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Jeżeli potrzebujesz jakby więcej informacji na temat tego, jak działa spółka, działalność gospodarcza, to oczywiście zapraszam Cię do przesłuchania wszystkich odcinków tego podcastu. Natomiast zawsze możesz zerknąć na naszą stronę internetową zus to nie mus kropka p l. Znajdziesz tam zakładkę między innymi bezpłatne materiały, a też znajdziesz całą bazę wiedzy w naszym sklepie, mnóstwo ciekawych poradników, między innymi na temat zarządzania pieniędzmi czy inwestowania. Bardzo Ci dziękuję za Twoją obecność, uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku naszego podcastu.